Dzień dobry. Witam Państwa, Piotr Liedke, nauczyciel historii, egzaminator związany z Okręgową Komisją Egzaminacyjną w Łomży od 21 lat, czyli można powiedzieć od początku egzaminu maturalnego. Po pierwsze, egzamin, jak wszyscy wiemy, składa się z dwóch części, czyli z części testowej za 38 punktów i radziłbym przede wszystkim zacząć od tego, bo to jest 76%, a następnie część druga to wypracowanie, czyli tak zwane zadanie otwartej odpowiedzi za 12 punktów. I proszę Państwa, przede wszystkim wykonując zadania testowe należy bardzo dokładnie przeczytać polecenie. One są czasem tworzone tak kaskadowo, czyli trzeba wykonać kilka czynności, żeby otrzymać jeden punkt. Z reguły w tej chwili jest taka tendencja, żeby każde z zadań było punktowane zero-jedynkowo, zgodnie z pomiarem dydaktycznym. No ale problem polega na tym, żeby ten punkt otrzymać, jak mówiłem, musimy wykonać czasem kilka czynności. Przejdźmy do pierwszej propozycji. Mamy tutaj zadanie pierwsze, być może już dobrze znane, bo opublikowane wcześniej przez Centralną Komisję. Jest to zadanie bardzo proste, bo widzimy w tabelce, że obywateli Aten jest 25 tysięcy, Sparty 4 tysiące, Związku Beockiego 28 tysięcy. A tymczasem okazuje się w praniu, że większość osób nie zalicza tego zadania, ponieważ nie odnosi się, tak jak w poleceniu podano, bezpośrednio do danych z wszystkich polis, które tutaj są wymienione. Czyli z reguły ta odpowiedź wyglądała w ten sposób, że Związek Beocki zdecydowanie bardziej przypomina Ateny, a nie Spartę, ale brakuje odniesienia dosłownie takiego, ponieważ tu jest 25 tysięcy, tu 30, a tu zaledwie 4. Bardzo prosty zabieg, ale ignorowany na egzaminie, czy to w stresie, czy przez nieuwagę. I to niestety wystarczy, żeby tego zadania nie zaliczyć. Kolejny typ zadania, bardzo popularny na egzaminie maturalnym z historii, to jest porównanie źródeł, wyciąganie wniosków, stawianie tezy. Mamy tutaj tekst oraz mapę. I polecenie dotyczy, proszę Państwa, tego, do diagnozy, czy wydarzenia z tekstu źródłowego zostały przedstawione na mapie, która jest widoczna jako źródło drugie. No i trzeba dokonać analizy najpierw źródła pierwszego i stwierdzić, o jakie wydarzenie chodzi. To jest pierwszy krok. No i okazuje się z tekstu, że jest to opis III wojny punickiej. Później przechodzimy do mapy. No i musimy oczywiście Mieć jakieś podstawowe informacje dotyczące czytania mapy historycznej. Na szczęście z reguły mamy legendę dołączoną do każdej mapki. No i wynika z tego, że mamy tutaj ruchy wojsk z Hiszpanii poprzez Alpy na terytorium samej Italii, miejsca bitew zaznaczone, a więc Kanny, Jezioro Trazymeńskie i już wiemy, że chodzi o drugą wojnę punicką. No i łączymy ze sobą dwie informacje, a więc wydarzenia na mapie przedstawiają drugą wojnę punicką, tekst opisuje trzecią. Z tego wniosek, że nie jest ta wojna przedstawiona na mapie, tylko wojna wcześniejsza. No i to trzeba znowu odnieść się do mapy, uzasadnić, że chodzi o drugą wojnę punicką, chociażby widać ruch wojsk Hannibala przez Hiszpanię. Natomiast tekst mówi wyraźnie o ostatecznym zniszczeniu Kartaginy i taka odpowiedź daje nam ten jeden punkt. Na historii możemy się spodziewać zadania opartego o wiedzę matematyczną, ale pod warunkiem, że nie wymaga wykonania tego zadania kalkulatora prostego. Czyli generalnie musi być to zadanie bardzo proste. Ale uczeń, który zdaje egzamin z matematyki, takie zadanie zrobi w ciągu 5 sekund, no i wzruszy ramionami, że to w ogóle śmieszne i nie na poziomie. Natomiast jeśli to samo zadanie trafi na egzamin z historii, no to niestety mały dysonans poznawczy się pojawia i problemy. Na czym to polega? Jest to zadanie, które już od kilku lat sprawdzam, no i po prostu demoluje umysły maturzystów. Proszę Państwa, mamy tutaj tabelkę zagłada ludności żydowskiej podczas II wojny światowej. Liczba Żydów w momencie wybuchu wojny, liczba Żydów po zakończeniu wojny i straty w tysiącach. Jednym słowem, wszystkie dane są na talerzu, nie trzeba nic liczyć. Polecenie brzmi w sposób następujący. Wymień dwa państwa, w których straty ludności żydowskiej były procentowo najwyższe. No i co my tu mamy? Odpowiedzi są takie. Polska, no bo 3 300 000 Żydów było w 1939 roku, a 120 tysięcy po zakończeniu wojny. I ZSRR 3 miliony Żydów w 1939 i 2 miliony po zakończeniu wojny. 90% uczniów tak odpowiada, wymienia te dwa państwa. Tymczasem z tabelki wynika coś zupełnie innego. Dania 7 tysięcy Żydów w 1939 roku, w 1946 0, straty 7 tysięcy, 100%. Niemcy 240 tysięcy, po zakończeniu wojny 0, straty 240 tysięcy. No, moim zdaniem to jest na poziomie piątej klasy szkoły podstawowej, a jednak 90% maturzystów takiego zadania prawidłowo nie robi.
Więc zwracajmy uwagę na dane statystyczne. Podkreślam jeszcze raz, to nie mogą być zadania na jakimś wysublimowanym poziomie matury rozszerzonej z matematyki. Tu trzeba podać tytuł, odpowiedni tytuł do mapki, uwzględniając także czas przedstawionego zjawiska. Z reguły jest podany przykład, jak taki tytuł może wyglądać. Na przykład ruch krucjatowy między XI a XIII wiekiem. No i są to rzeczy, które wydają się naprawdę banalne, ale jednak takie nie są. Mianowicie, jak czytać mapę historyczną. Tutaj mamy jakiś temat, główny temat tej mapy, czyli zaznaczone terytorium, zaznaczone kolejne obszary, które najwyraźniej są włączane do tego państwa, łącznie z datą aneksji czy przyłączenia. No i tu się trzeba zastanowić, jakie to jest państwo i skoro mamy zaznaczone kolejne etapy rozwoju państwa, to już możemy wykorzystać to do stworzenia tytułu, na przykład rozwój terytorialny. No i w tym wypadku tylko trzeba zdiagnozować, jakie to państwo, a ponieważ leży na półwyspie Azja Mniejsza, a następnie zajmuje Bałkany, no to wiadomo, że chodzi o Turcję. To jest proste, ale wszystko jest proste, jak sobie teraz tłumaczymy. Kolejne zadanie z mapą, banalne, również mnóstwo błędów przy tym spotkałem. Otóż znowu kluczowy temat mapy. Jak do tego dojść? Co tu jest głównym tematem? Otóż jeżeli mamy wyraźnie oznaczone terytorium linią ciągłą lub też, no, zależy od legendy, ale bardzo wyraźnie zaznaczony pewien obszar, wewnątrz tego obszaru zaznaczone miasta, wsie, drogi, linie kolejowe, to zapewne właśnie chodzi o to, ten konkretny obszar i to państwo. Natomiast jeśli wokół tego obszaru zaznaczone są bardzo symbolicznie już tylko największe miasta, czy jakieś podstawowe punkty geograficzne, to znaczy, że ten obszar nas nie interesuje. No i w tym wypadku mamy Wolne Miasto Gdańsk w okresie międzywojennym. Zwracam uwagę również na skalę, bo Wolne Miasto Gdańsk kojarzy nam się z jakąś małą kropeczką na mapie ściennej, no ale możemy dostać w innej skali. Okazuje się, że to jest całe ujście Wisły, że to nie jest tylko Gdańsk, że to jest również Sopot i tak jak powiedziałem, ujście rzeki Wisła, Żuławy, Wiślane, no i może to wyglądać nawet w taki sposób.